Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Wolf. Wiem, troszkę mi nie było, wybaczcie. Ale no, jak widzicie, no wszystko zamarznięte, no pozamarzało mi, nie ma jak łowić. A rzek za bardzo w okolicy nie mam, więc no tak jak większość podejrzewam zapaleńców wędkarzy w tym kraju, no czekam, aż mi odmarznie, żeby móc w końcu pomoczyć kija. Ale no, mówię, zrobię taki mały materiał dwuczęściowy. Jeden będzie dotyczył właśnie tego zbiornika, na którym jesteśmy, a drugi, no to za chwilę. Na początku zeszłego roku, w jednym z pierwszych materiałów, które nagrywałem na kanał, siedziałem tam. Wspominałem o tym, że są plany, żeby utworzyć z tego zbiornika zbiornik No Kill. I bardzo miło jest mi poinformować, że się udało. Od tego roku jest to zbiornik No Kill, jest to zbiornik 413 Janina w PZW Katowice. I z tego miejsca bardzo serdecznie chciałem pogratulować i podziękować zarządowi koła 89 Staszic, bo naprawdę włożyli ogrom pracy i no, zawzięli się bardzo, żeby ten zbiornik mógł powstać i im się udało. Także brawo panowie, dzięki śliczne, bo odwaliliście naprawdę kawał, kawał roboty. Więc to jakby mamy wstęp. A druga sprawa to ostatnio czytałem, zresztą chodźcie, przejdziemy się, bo chciałem poglądać, jak zbiornik wygląda przez zimę. I ostatnio na forach, no wiadomo, sezon za chwilę się rozpocznie i wędkarze, którzy chcieliby zacząć łowić na wodach Polskiego Związku Wędkarskiego, no pytają, jak się zabrać w ogóle do egzaminu na kartę wędkarską, bo jest jakby duże zamieszanie z tym związane, bo widzę takie jakby sformułowania, że opłacić kartę i tak dalej i potem no młodzi ludzie, no czy no niekoniecznie młodzi ludzie, ale wędkarze, którzy chcieliby się zabrać za to, żeby zdać taki egzamin, no nie wiedzą za bardzo, z czym to się je. Więc krok po kroku wszystko wam teraz wyjaśnię. Więc pierwsze co przyjmijmy, powiedzmy no, dla przykładu, że jesteście z Katowic.
Szukacie sobie na mapie Google można bardzo łatwo znaleźć, dla wygody waszej najbliższe koło Polskiego Związku Wędkarskiego, jakie no macie najbliżej waszego miejsca zamieszkania. Chyba że macie jakichś znajomych, którzy są już w jakimś kole, no i wam to polecają, że jest fajna ekipa, oni też tam są, mają fajne wody, więc no to już tam wasz wybór. I dzwonicie do tego koła, które tam sobie wybraliście i orientujecie się, w jakich terminach są egzaminy na kartę wędkarską. I teraz tak, orientujecie się w terminach, jak to wygląda. Musicie wnieść następnie opłatę. Powiedzmy, że macie egzamin za, nie wiem, 3 tygodnie, więc no, według mnie to jest wystarczająco dużo czasu, żeby się przygotować. I macie egzamin za 3 tygodnie. Umawiacie się w kole na taki egzamin. Musicie wnieść opłatę. Opcje są no różne. Możecie zgłosić się do koła po taki blankiet na pocztę, albo możecie zrobić przelew na konto. Kwota zależy od wieku i też od płci, ponieważ nasza płeć piękna, panie, są zwolnione z opłaty na egzamin, więc za opłaty takiej nie wnoszą. Potem tam jest też rozdział wiekowy, czy tam ktoś studiuje, czy nie, ale ogólnie to już tam powiedzą wam w kole, jaka opłata. I tak, wnosicie tą opłatę i uczycie się na egzamin. Skąd wziąć materiały? Materiały można pobrać sobie spokojnie z internetu. I tak jak mówię, jeżeli mieszkacie, w tym przypadku jak ja podawałem, w Katowicach, to jest to okręg PZW Katowice, więc egzamin będziecie mieli z regulaminu amatorskiego połowu ryb PZW Katowice, no, na rok bieżący, w którym będziecie go zdawać, czyli w tym przypadku na przykład 2025. W skrócie jest to RAPR. RAPR PZW Katowice 2025. Moja rada: ściągnąć to sobie, wydrukować i po prostu z tego się uczyć. Następnie, jak już jesteście wykuci, idziecie na egzamin, zdajecie ten egzamin, czego wam bardzo serdecznie życzę. I kiedy zdacie ten egzamin, dostajecie w kole, w którym zdawaliście, potwierdzenie, że takowy egzamin zdaliście. I teraz, żeby już dalej wyrobić sobie kartę, potrzebujecie właśnie to potwierdzenie, jedno zdjęcie Opłata w urzędzie miasta wynosi, teraz nie bierzcie tego wiążąco, bo nie pamiętam, ale jakieś 20-30 zł, coś takiego. I na miejscu w urzędzie musicie wypełnić jeszcze taką kartkę, taki blankiet o właśnie wyrobienie karty wędkarskiej. Więc sumując to wszystko, zdjęcie, potwierdzenie zdanego egzaminu, opłata tam już w okienku na miejscu i wypełnić sobie ten blankiet. Składacie to wszystko w odpowiednim okienku w Urzędzie Miasta i maksymalnie do 5 dni, nie słyszałem, żeby ktoś czekał dłużej, dostajecie kartę. Więc tak wygląda cała procedura. Jedynie na co musicie zwrócić uwagę, to no wiadomo, jeżeli mieszkacie w jakimś dużym mieście typu Katowice, Kraków, Warszawa, no to raczej na pewno, czy to na pewno taki urząd w tak dużym mieście, no wyrobi wam tą kartę. Ale jeżeli jeszcze jesteście z jakiejś mniejszej miejscowości, to musicie się zorientować, czy urząd miasta w waszej miejscowości takowe karty wyrabia. Jeżeli nie, no to musicie się zorientować najbliższe miejsce, w którym taką kartę możecie wyrobić. No i to jest praktycznie wszystko, więc jeżeli mielibyście jakieś pytania, coś jest niejasne, to spokojnie walcie w komentarzach, zadawajcie pytania, wam na pewno odpowiem na to, jakieś wątpliwości, wszystko tam rozwiejemy. Na pewno wam w tym pomogę. Więc ktoś ma jakieś pytania, sekcja komentarzy, zapraszam. Wszystko tam jakby wam poopowiadam, powiem co i jak. A w dalszej części, jeżeli będziecie chcieli oczywiście, jakby wytłumaczę wam, jaka jest procedura dalej, jeżeli chodzi o wędkowanie. No w tym przypadku no, większość wód w Polsce jakby podlega pod Polski Związek Wędkarski, więc no w tym przypadku jak to dalej wygląda, jeżeli chodzi o PZW, opłaty, zapisywanie się i tak dalej, i tak dalej. Ale to już tam potem, najpierw musicie zdać egzamin i wyrobić sobie kartę. Dziękuję wam ślicznie za to, że wpadliście. Dzięki, że oglądacie, <laughs> bo jest was coraz więcej. Mam nadzieję, że podoba wam się to, co robię. Trzymajcie kciuki, żeby w końcu zima odpuściła i można było zamoczyć kija. No i mam nadzieję, że no jak najszybciej widzimy się w jakimś materiale, kiedy w końcu będzie można było łowić. Także dzięki śliczne i do zobaczenia. Cześć.